Siemanko wszystkim, to jest czwarty odcinek naszego Solo Gaming. I tutaj w tym odcinku sądzę, że... O, już mamy żelazne E Q, prócz hełmu. I sądzę, że pokażę wam moją farmę. W magazynie dam drewno, żeby jakoś to wyglądało. Hmm. Zrobimy drugie piętro, ile czasu starczy. Farma taka mini. O, o, goni mnie kościak. Mini farma taka na razie może być. I zbudujemy wyższe piętro. Deski mamy tam w schowku, ale pierw zaczniemy w naszym schowku dawać ścianki. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale mam nadzieję, że ładnie. O, pająk, pająk. Okej. Pająk, pająk. Hmm. Trzeba to skończyć. Oby szybko zeszło, nienawidzę takich robót. Mój właz. Trzeba go zamknąć. Jest. Tutaj. Kilofem. Damy. Ok, jest tutaj już ładne zejście. Czas na ścianki. Można pochodnie dać. Tutaj zniszczymy, żeby jakoś wyglądał ten magazyn. Tutaj wszystkiego tutaj nie zniszczę, bo bym musiał skrzynki niszczyć. A potem nie mam zamiaru ich stawiać. Ok, tak żeby jakoś wyglądało, to się zrobi. O nie, nie, nie. Weźmiemy. Za bogaty ten schowek nie jest. O, jeszcze tutaj kamień. O, może być. Nawet ładnie. O, pajączek. Okej, wyjdziemy. O, o, mogę jednak wyjść. A, w złą stronę postawiłem. Okej.
O, jest. Zamykamy. Będzie trzeba schodki tutaj dobudować. W tym rogu. Tutaj. Okej. A nie mam siekierki. Wchodzimy na daszek. Okej, jakieś wejście jest. Może być. Zniszczymy. Dobudujemy tutaj coś. Płotek postawimy. O, nie mamy więcej, potem się to doda. Hmm. Co by tutaj dobudować? Może taką mini wieżyczkę. Taka mini wieżyczka, dobry pomysł. Idziemy po materiały.
Okej, no to chyba w tym krótkim odcinku czas się pożegnać. Sorry, że takie krótkie, ale muszę lecieć. Cześć wszystkim, pa.